Hej, siemano, z tej strony jak tu przed sobie nagrywamy. Nie słyszę muzyki, ale ja ją słyszę. Teraz wam włączam. Playtime with Percy. Namówili mnie do tej gry. Namówili mnie, powiedzieli, że jak tego nie nagram, to mnie zabiją. No to nagrywam, macie, proszę bardzo. To jest ta wasza straszna gra, która przebiła znowu ludzkość tego wszystkiego. Dawko nagrał, to ja też nagrywam. Kijo powiedział, żebym to nagrał. On mnie namówił, on powiedział, że jak nie nagram, to mnie zabije. Więc przemoc jest tutaj On rusza oczami. What? On patrzy na moją myszkę, on lubi moją myszkę, jak widać. Nie grałem w to. Nie wiem, co się odpierdala. Wiem, że tu trzeba coś robić z nim. On jest demonem tego wszystkiego. Ten pies. Wszystko z psem. On się nazywa Percy. Pan Percy. Pan Penis, myślę. Więc zaczynajmy grę. New Game. Tak, bo ja w to już nie grałem. Boss. O, szef do nas dzwoni. Hello? Hello, hello? A, mam klikać. Hello? Hello, hello? O, teraz my. Boss? Myślę, że możesz przestać dzwonić teraz. Co jest takiego ważnego o tej godzinie? Trzy kropki. Szefie? Witaj, Nick. <laughs> Dobra, nie wiem jakiego głos. Witaj, Nick. Myślę, że jesteś bardzo... Evening pobudzony? Co się tu... Tak, jeszcze. Cieszę się z tego. Myślę, że wszystko u ciebie jest dobrze. Trzy kropki. Więc dlaczego dzwonisz do mnie? John Joyson, general manager. O, się za John. O tak. Myślę, że to będzie twoje ulubione. Nie wiem, five, nie wiem. Czy będzie dobre dla ciebie, czy coś o to chodzi. Zapomniałeś o Percy Playhouse, prawdaż? Nie, dlaczego? Więc biznes sam się nie zrobi. Mówiłem ci, że my zamykamy to miejsce za tydzień.
Więc to są plany, które zbudowałem, zrobiłem, które mam zbudować, zdemolować, zmienić tam całą pizzerię w piątek. Piątek w dzień. Nie wiem, czy to będzie... Nie wiem, czy to będzie dobre. Dlatego mam plan sprzedać więcej rzeczy w tym tygodniu. Więc możesz być w opiece Percy'ego w piątek? Do końca piątku? No tak, drugiego ma randkę, trzeciego płacze, czwartego będzie lepszy, lepiej, piątego więcej będzie płakać, 11 będzie bingo z Salandrą, 20 będzie gym, a 23 będzie lunch z bossem. I ten uśmieszek, to jest najlepsze. Czy masz coś do roboty w to? I będziemy musieli wziąć jakieś bonusowe coś. No co mi powiesz? On tak patrzy na to, mówi, kurwa, mam więcej płakać, mam być lepszy. No nie wiem, czy to będzie dobre dla mnie. O, zapłacę ci 1000 złotych w tydzień. 250 dolarów. I darmowy gift. A jeszcze o tak mógłbym gadać. Kurde, to jest dla nas ile? 250 dolarów to jest u nas 1200 złotych. Gdzieś tak. Super, mamy deal, dziękujemy. Danie to darmówka, ja będę się męczyć w tej grze i umierać. Dzięki! A mi nic nie zapłacą, co nie? Dobra, super. Możesz zacząć w popołudniu o 8 PM. Wszystko ci powiem w ofisie. Super. Jesteśmy w dupie! Tutorial start game. Biorę tutorial. Nie wiem, co się odpierdziela. Najpierw biorę tutorial, bo ja nie wiem, co tu się odpieprza. O mój Boże, dobra, to ja to widziałem. No już na trailerach. To jest twój office, najbardziej to, nie muszę.
Tu, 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 tu. Okej. Find the box of the office. To jest. Box. O ja trzeba tutaj na klawisze. Na principal boy will first to show the works. Okej, Q. O, to jest nasz Percy. Great, principal no, happy bar. A, no to jest szczęśliwy tego. Szczęśliwość Percy'ego. Coś kliknąłem. Fuck. Night to play the game. Okej, mam zagrać z nim w gry. Throw the ball. Jak? Okej. Byle jaką wezmę. Okej. Jak mam? Prawym? E? Ej, ale przynajmniej powiecie klawisze, jak tutaj mam z nim grać. Bo coś zepsuło. A tu jest AD, spacebar. A, dobra, już. Git. Tylko kurde, A i D mam zepsute. Tak troszeczkę klawisze. Okej, dobra. Teraz zagrajmy w to. WS. Kurde, muszę tak. I jedzonko. Okej, super. Zapomniałem... Wait, zapomniałem PayPal. Co mam zrobić? Ja nie przeczytałem. A, mam zagrać jakąś inną minigierkę. A, są kamery. Mamy dobrą defensę, to damage to size, to cross the defense from. A, mam wziąć to. Se poszedł? Nie. Ja mam czekać, żeby se poszedł. Co słyszę?
Dobra, będę mieć na dół. Co? Co na jumpscare'a zaraz. Okej, poszło sobie to. Jumpscare. Mam cały czas na dole. A, na górę teraz muszę mieć, dobra. Okej, na nim muszę mieć na dole, dobra. Cześć, Lisku, na tobie muszę mieć na dole. Na nim muszę mieć na górze. Muszę zapamiętać wszystko. Dobra, już masz wszystko, żeby zrobić basicowo, shift to the star. Dobra, możemy zacząć noc. Poniedziałek, jak zawsze. Ach, Charlie Cat lubi more most Charlie events in your office. Okej. Okej. A jeden już mi spierdzielił. Okej. Co? Co mnie wzięło? Co mnie złapało? A tu jest. Nie, nie nucie. O ja pierdzielę, to jest gorsza gra niż cała inna gra. Co mam z nim zrobić, by the way? To do mnie idzie. Ej, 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 stary. Co ja mam z tą zrobić? Kurwy synie. Co mam z tą zrobić? Czekaj, ja mam na nim mieć to. Dobra. Spitalaj. Spokojnie, nic się nie dzieje. Ja pierdzielę, to jest gra o demonicznej sprawie. Ja pierdzielę, co tu się dzieje? Dobra, jestem tutaj, jestem tutaj. Dobra, on pójdzie z tej strony raczej. Już się z tą bawię, ja pierdzielę, człowieku. Już się z tą bawię, bawię się z tą. Ten idzie tutaj. Ten idzie tutaj.
On mnie zabije zaraz. Nic nie idzie po mnie jeszcze. Jestem uradowany z tego. A ten to gdzie jest? W wentach raczej. Słyszę to w wentach. Jestem w dupie, jak mnie to złapie. Cześć, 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 cześć. Cześć, stary. Możesz sobie iść. Ta muzyka! Przestań. What? To idzie coś, coś idzie, coś idzie. Słyszałem w prawej. Z dwóch stron! Cześć. Idź. Dobra, to jest tutaj. Coś idzie, coś idzie. Tak, mam na dole, możesz sobie iść. Super. Myślę, że nic innego jeszcze nie będzie. Nie wiecie, jak ja mam stres przy tej grze. Dobra! Ja mam z nią się bawić do końca. Ja myślałem, że muszę do 6 AM przetrwać. Jak nie pokonałem? Co? Click exit to sleep night. O ja pierdzielę. E. Robots must go on night Friday. Jeszcze to poszło już. Co mam kupić? <coughs> Dobra, biorę. Biorę.
Poszedł to? Mogę coś wziąć stąd? Nie no, akceptuję. Ha, że on kosztuje tyle, jest taki off. Co to poszło? Nie. 7, 5. Tu pisze jakiś kod? Co? Za 200. A co to poszło? Nie, za 200 też nie. 6, 4. Ale one mają być. Dalej nie. Ja będę walczyć. Spokojnie, nic tu nie ma. Nie sprzedam wam. A, Base Router. Nie sprzedam wam tego. Za taniochę. Nie no kur... Tak dojeżdżam mam jednego sprzedać. Nie sprzedam wam Percy'ego. Ciekawe, że tu jest taki good ending. Dobra, za 700. Teraz muszę tego. Ja myślę, że sobie to poszło. Ja nie wiem. Ja robię to, co robię. 319 42 78 95. Nic tu nie ma. Jestem szczęśliwym człowiekiem. Router. Akcept 5 9 9 3. Ja myślę, że jak ich sprzedam, to ich już nie będzie w tej grze. Nie wiem, czy zdążyłem. Zdążyłem. 3, 8 4, 6 6, 4 9, 6. A! O Jezu, źle zrobiłem. Okej.
Atakują mnie. 7, 0, 8, 4, co kurwa mać? 9, 2, 9, 6. 7, 6, 9. Kurwa mać. 2, 4. 3, 3, 3, 1, 7. Wypierdalaj! Shut the fuck up. Idź. Idź rób swoje rzeczy. 6, 3, 3, 4. 4, 9, 0, 6. Jakiś wirus. Idź, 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 wypitalaj. 7, 2, 8, 4. 3, 7, 5, 8. A jakiś kolejny wirus. Idź, rób swoje, klaunie. No wygląda jak klaun ma takie. Akceptuję. To jest to ostatni. 3, 9, 0, 4. 7, 2, 2, 6. Nie mam czasu, nie zrobię tego. Nie mam czasu, nie zrobię tego, będzie zaraz szósta. Mnie to zje. Mnie to zje, będzie szósta, co nie? Fuck my life. A nie, jak jest szósta, to też nie. Myślałem, że to mnie zje, będzie szósta. Źle wpisałem. Źle wpisałem kod. Nie mogę tego usunąć. Kurwa, źle wpisałem kod. 7, 5, 2, 6, 8, 0, 1. Jakoś ogarniam to. 4. Pa, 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 pa. Idź sobie. Ja pierdzielę, ale wygląda, kurde, jak robot z piekieł.
Sprzedaję ci. Spitalaj! Dziękuję. Sprzedaję ciebie. O! Teraz zrobiłem you win. Fuck you. Ranka F. Starałem się, chuje. Dobra, ile jest nagrywki? Da 7 minut. Dobra. Return. Ale ta muzyka to jest taka piękna. Ta, na Game Jolcie też się zalogowałem, żeby było śmiesznie. Ale ja was żegnam. Myślę, że wam się podobał film. Robię krótsze filmy, bo na krótszych filmach oglądacie je. A na dłuższych nic nie oglądacie. To jakby ktoś tu był. Więc myślę, że wam się podobał film. Ja już nie gram nigdy w tą grę, nie no, nagrałem później tą grę. Trzymajcie się i cześć. Puuu.